Masz prawo?
Mam prawo, a ty masz prawo?
Mam, chociaż nie zawsze wiem do czego.
Dobrze wiedzieć, kiedy masz prawo i do czego masz prawo.
Dlaczego to robimy?
Bo mamy do tego prawo i chcemy, żeby wszyscy wiedzieli, do czego mamy prawo.
Dorota Sawicka,
Magdalena Kun-Buczko,
Centrum Popularyzacji Nauki,
Wydział Prawa Uniwersytetu w Białymstoku.
Zapraszamy, bądźcie z nami. Będziemy mówić o tym, do czego macie prawo.
Zapraszamy serdecznie. Będzie ciekawie.
Tomasz Kałużny, Wydział Prawa, Zakład Prawa Pracy, Ekspert Team Europe przy przedstawicielstwie Komisji Europejskiej. Masz prawo do legalnej pracy, panie sędzio? Czy może pan tak powiedzieć tym wszystkim Ukraińcom, którzy przekroczyli granicę po 24 lutego, biorąc pod uwagę specustawę polską?
Zdecydowanie. Zdecydowanie powinniśmy informować, zdecydowanie powinniśmy eksponować masz prawo do legalnej pracy i pokazywać, że właśnie na podstawie specustawy, a więc aktu prawnego ustawy o pomocy obywatelom Ukrainy, mamy jeszcze większe szanse i możliwości odnośnie legalizacji pracy.
12 marca tego roku pojawiła się specustawa o pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa. Opublikowana została w Dzienniku Ustaw, więc prawo działa. Oznacza ono, że obywatel Ukrainy, będąc legalnie na terytorium Polski, może legalnie pracować.
Cały czas pozostaje ta sama konstrukcja weryfikacji legalizacji pobytu i następnie legalizacji pracy.
Co to znaczy legalizacja pobytu?
To znaczy, iż na podstawie tej nowej specustawy, ustawy, obywatele Ukrainy dostali bardzo istotne uprawnienie. Ich pobyt uznaje się za legalny, jeżeli spełniają ten podstawowy warunek, o którym pani powiedziała, wjazd do Polski od dnia 24 lutego 2022 roku i posiadanie obywatelstwa ukraińskiego.
A PESEL, ustawiają się w tej chwili ogromne kolejki po wydanie numeru PESEL. Czy PESEL to jest ta legalizacja? Nie.
PESEL w istocie ułatwia obywatelom Ukrainy pozyskanie dalszych praw. Chodzi przede wszystkim o świadczenia, o pomoc dzieci, umożliwienie kształcenia, dostanie świadczeń z pomocy społecznej. PESEL jest to pewnie tylko narzędziem. Natomiast z punktu widzenia zatrudnienia decydujący jest artykuł 2, który stanowi o uznaniu pobytu za legalny tych osób, które z powodu działań wojennych przybywają na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej.
Ja tylko dodam tutaj, że PESEL można otrzymać legitymując się paszportem, dowodem osobistym, kartą Polaka, nawet prawem jazdy, a w skrajnych przypadkach wystarczy stosowne oświadczenie wnioskodawcy. Tym się zajmują urzędy miasta, urzędy gminy, które nadają numery PESEL.
Myślę, że warto też powiedzieć o tym. Zdarzają się takie sytuacje, kiedy dzwonią do nas Ukraińcy i mówią, ale jak to, to myśmy przekroczyli granicę i my jesteśmy tutaj legalnie. Co my musimy zrobić? Odpowiedź pada, nic nie musicie zrobić. Sam fakt przekroczenia granicy Determinuje legalność pobytu. I tutaj warto wskazać, pani sędzio, chyba jakie są podstawy prawne legalizacji tego pobytu, bo o to pyta bardzo wiele osób.
Najistotniejszą podstawą legalizacji pobytu przed wprowadzeniem tych przepisów specustawy były jak zawsze wiza, jak zawsze pobyt czasowy, pobyt stały i to uprawnienie, które jest do obywateli Ukrainy wprowadzone już od kilku lat, ruch bezwizowy. Natomiast ta ustawa zasadniczo wprowadza nowe pojęcie uznanie pobytu za legalny z mocy prawa i przy spełnieniu tych minimalnych warunków, o których powiedzieliśmy. A z kolei uznanie pobytu za legalny jest dla obu stron przyszłej relacji pracowniczej, pracownika i pracodawcy, warunkiem nawiązania umowy o pracę i wejścia na ten istotny z punktu widzenia zabezpieczenia praw cudzoziemców pułap zabezpieczenia poprzez świadczenia z tytułu zatrudnienia.
Do tej pory były dwie ścieżki, by Ukrainiec mógł legalnie pracować w Polsce. Po pierwsze, to pracodawca mógł wystąpić o zatrudnienie obywatela Ukrainy, albo obywatel Ukrainy mógł wystąpić sam z wnioskiem o zatrudnienie. Procedura była długa, żmudna, zajmowała czas. Tutaj jest bardzo prosto.
Zdecydowanie. Ta droga, która istniała dotychczas, ona pozostaje dla innych nacji, a więc najprostsze rozwiązanie, kiedy pracodawca dokonuje rejestracji oświadczenia o powierzeniu wykonywania pracy, bądź występuje o zezwolenie na pracę, bądź obcokrajowiec, cudzoziemiec występuje o tak zwane zezwolenie jednolite, o pobyt czasowy pracy. Natomiast na podstawie tej ustawy obywatele Ukrainy dostali uprawnienie do zatrudnienia. Już jest w środkach masowego przekazu określane zatrudnienie przez powiadomienie, kiedy obywatel Ukrainy, odpowiadając na ofertę pracy, podpisuje umowę o pracę z pracodawcą, a to pracodawca w terminie 14 dni zobowiązany jest do powiadomienia właściwego urzędu pracy. A więc z punktu widzenia cudzoziemców, obywateli Ukrainy, nie ma żadnych formalności uprzednich, tylko następczo pracodawca zobligowany jest w terminie 14 dni powiadomić właściwy urząd pracy.
A powiadomienie jest bardzo proste. Przez system teleinformatyczny praca.gov.pl powiadomienie dociera do właściwego urzędu pracy. Niewypełnienie tych warunków oznacza brak możliwości wykonywania pracy bez zezwolenia na pracę.
Tak, to jest
Ale tutaj obowiązek spoczywa na pracodawcy. Obywatel Ukrainy tym się już nie zajmuje.
zdecydowanie.
Jeżeli podpisał umowę z pracodawcą, to pracodawca musi to zrobić.
I przedsiębiorcy, osoby zatrudniające doskonale o tym obowiązku mają wiedzę i zatrudnienie obcokrajowca bez spełnienia tego obowiązku jest po prostu nielegalnym zatrudnieniem. Natomiast zatrudnienie obcokrajowca, a następczo powiadomienie właściwego urzędu pracy potwierdza legalizację zatrudnienia.
Teraz musi dotrzeć taka informacja także do pracodawców, do tych, którzy dają pracę. Między innymi o tym będzie mowa podczas specjalnego seminarium, które przygotowuje Wydział Prawa.
Tak, 12 kwietnia planujemy zorganizować kolejne seminarium prawne dla biznesu.
które będzie w całości poświęcone przedsiębiorcom, polskim przedsiębiorcom w obliczu wojny na Ukrainie, w obliczu konfliktu zbrojnego, który tam się dzieje i tego, jaka jest ich sytuacja, ponieważ przedsiębiorcy bardzo aktywnie angażują się w pomoc Ukraińcom, udzielają darowizn rzeczowych, finansowych, udostępniają swoje mieszkania, udostępniają swoje środki transportu, organizują zbiórki, ale również mamy tutaj do czynienia z sytuacją, w której kontrakty, które zostały zawarte wcześniej przez naszych polskich przedsiębiorców, zwyczajnie w tej chwili w obliczu wojny nie mogą być realizowane. I teraz co się dzieje z takimi kontraktami? Jak realizować takie umowy? Co w sytuacji, kiedy kontrahent z Rosji niestety nie może nam dostarczyć produktów, ani my nie możemy świadczyć usług na jego rzecz. To samo dotyczy przedsiębiorców z Ukrainy czy z Białorusi. I tutaj będziemy o tym rozmawiać z naszymi ekspertami. Trzecim obszarem, który będziemy poruszać, będzie obszar rynku pracy, zatrudnienia, legalizacji pobytu, bo tutaj również ten czynnik ludzki jest bardzo istotny. Przedsiębiorcy nasi zatrudniają już w tej chwili bardzo wiele takich osób i zwracają się do nas z ogromną ilością pytań w tym zakresie i będziemy na ten temat 12 kwietnia na Wydziale Prawa rozmawiać.
Niezwykle cenna inicjatywa. Kiedy wysłuchałem wypowiedzi pani Magdy, taki termin przyszedł mi do głowy, proszę mi wybaczyć po angielsku, upgrade yourself, to znaczy nasi pracodawcy powinni się upgrade'ować, wejść na wyższy poziom, że już nie ma tych żadnych barier administracyjnych, po prostu odrobina życzliwości i dobrej woli, zawarcia umowy o pracę i powiadomienia w formie elektronicznej Urzędu Pracy i już mamy zalegalizowaną pracę poprzez uprawnienie, które zostało przyznane w specustawie, tak zwane zatrudnienie przez powiadomienie.
No dobrze, na jak długo mogę dostać legalną pracę w Polsce? Pytam z perspektywy Ukraińca.
Proszę zobaczyć, uznanie pobytu za legalny jest przez okres 18 miesięcy od wspomnianej przez panią daty 24 luty 2022 roku.
Czyli do 24 sierpnia 2023 roku.
Tak, ale prawo pracy stanowi, że można zatrudniać na okres próbny, na umowę na czas określony, na czas określony. Osobiście nie widzę żadnych przeszkód, żeby nawiązać relację pracowniczą z obywatelem Ukrainy, z cudzoziemcem na czas nieokreślony, dlatego że przepisy specustawy pomagają nam dalej. Otóż w zakresie uznania pobytu za legalny tego okresu 18-miesięcznego wprowadzone zostały w dalszej części ustawy przepisy o zalegalizowaniu pobytu na okres 3 lat. To znaczy obywatel Ukrainy nie wcześniej niż po upływie 9 miesięcy i nie później niż po upływie 18 miesięcy może wystąpić o zezwolenie na pobyt czasowy. To jest niezwykle ważny instrument, dlatego że jest wydawany na okres 3 lat z pełnym dostępem do rynku pracy. Czyli jeżeli sobie wyobrazimy przyszłość obywatela Ukrainy w ten sposób, że załóżmy po okresie 9, 10, 11 czy 12 miesięcy wystąpi o zezwolenie na pobyt czasowy, otrzyma jednorazowo zezwolenie na 3 lata, To z perspektywy dnia dzisiejszego będzie miał możliwość pozostania w naszym kraju przez okres 4, 5, a nawet więcej lat. Nie ma żadnych przeszkód, żeby pracodawcy mieli świadomość, że ta wyjątkowo daleka perspektywa winna skłonić do pełnego zabezpieczenia zawarcia umowy na czas nieokreślony.
Co oznacza dla obywatela Ukrainy legalna praca?
Pełne gwarancje, stabilność, pozyskiwanie możliwości mieszkaniowych. Wtedy zawieranie umów jakichkolwiek z obszaru cywilnoprawnego jest ułatwione, dlatego że ma potwierdzenie gwarancji pracy, potwierdzenie otrzymywania środków, dochodów miesięcznych. Każdy patrzy na tego obywatela Ukrainy praktycznie tak jak na każdego Polaka. Polak, który zwraca się o pożyczkę, zwraca się o pomoc i jest w stanie wykazać, że ma legalne zatrudnienie na czas nieokreślony, jest zdecydowanie pewnym kontrahentem we wszelkiego rodzaju umowach.
Oznacza to także, że będzie bardziej wiarygodną osobą.
Podnosi wiarygodność, podnosi możliwości i w moim przekonaniu gwarantuje taką stabilność. Na dzień dzisiejszy ta pomoc w zakresie ochrony zdrowia, pomoc w zakresie kształcenia dzieci, pomoc z zakresu humanitarno-społecznego jest niezwykle ważna, ale kiedy patrzymy trochę dalej do przodu, to tak jak każdy z nas troszczymy się o pracę, troszczymy się o stałe źródło dochodu, to nam daje tą gwarancję pełnienia ról społecznych, zawodowych, wszelkich ról rodzinnych, kiedy mamy pewność, że ta praca jest w naszym zasięgu.
Mówimy o specustawie, ale od 4 marca możemy także mówić o ochronie międzynarodowej.
To jest instrument niezwykle ważny, który, proszę zauważyć, specustawa została finalnie, polskie prawo krajowe zostało w trybie pilnym uchwalone, weszło w życie 12 marca, a kilka dni wcześniej, 4 marca, została wydana decyzja Rady Europejskiej.
Polska specustawa.
Ta decyzja Rady Europejskiej, żeby nie wchodzić w szczegóły, dotyczy stosowania dyrektywy unijnej. Decyzja Rady Europejskiej o numerze 2022-382 z 4 marca daje tak zwaną zbiorową, pełną ochronę, nazywane to jest tymczasową ochroną, dla obywateli Ukrainy oraz dla osób trzecich, dla cudzoziemców, którzy przebywali legalnie na terytorium Ukrainy i co bardzo ważne, którzy przybyli na terytorium Rzeczpospolitej nie tylko bezpośrednio z terytorium Ukrainy, ale nawet z innych obszarów. Na podstawie przepisów unijnych ta ochrona jest przewidziana przez okres jednego roku liczonego od 4 marca, ale z opcją dwukrotnego wydłużenia o 6 miesięcy. Czyli również ta ochrona międzynarodowa obejmuje obywateli Ukrainy, obywateli innych, którzy na terytorium Ukrainy legalnie przebywali i bez względu, którą granicą przybyli do terytorium Polski, oni są objęci tymi przepisami unijnymi, mają legalizację pobytu, mają prawo do zatrudnienia.
Jedyny jest mały problem, że nie są w stanie wykazać tego swego uprawnienia. W tym celu potrzebne jest zwrócenie się, wystąpienie z wnioskiem do szefa Urzędu do Spraw Cudzoziemców i szef Urzędu do Spraw Cudzoziemców wydaje zaświadczenie, potwierdzenie, że ta osoba korzysta z tej unijnej, tak zwanej tymczasowej ochrony.
Podsumowując, masz prawo do legalnej pracy. Mówimy obywatelom Ukrainy, którzy przekroczyli granicę po 24 lutego, uciekając przed wojną.
Tak, masz prawo do legalnej pracy i to twoje prawo przez akty prawa krajowego, przez akty prawa unijnego zostało istotnie wzmocnione i zostały przekazane narzędzia nie tylko dla obcokrajowców, ale również dla pracodawców, żebyśmy starali się o legalne zatrudnienie, ale też żebyśmy legalnie zatrudniali obywateli Ukrainy, obywateli innych krajów, abyśmy osadzali tą relację pracowniczą, relację bytową na przepisach prawa, które zostały wprowadzone i które gwarantują funkcjonowanie cudzoziemców w naszym porządku prawnym.
Bo ważna jest pomoc taka bezpośrednia, kiedy potrzebne są ubrania, żywność, leki, ale później ważna jest pomoc, która daje perspektywy i namiastkę normalności, czyli praca, opieka zdrowotna, możliwość pójścia dziecka do szkoły.
Ta pomoc doraźna, ten wspaniały ruch, który u nas Polaków się ujawnił w obliczu działań wojennych, tu i teraz działam, jest absolutnie bezcenny. Z perspektywy czasu potrzebna jest stabilizacja, ukształtowanie tych relacji bytowych z gwarancją zatrudnienia, o czym właśnie dzisiaj mówiliśmy.
Tak, i te ramy prawne są bardzo istotne, o których pan sędzia mówi, bo ta życzliwość, taka oddolna działalność ludzka, ona za moment pewnie troszkę zwolni, bo wszyscy przyzwyczaimy się też troszeczkę do tej sytuacji, będziemy dalej pomagać, ale troszeczkę to pewnie wyhamuje. Natomiast wszystkim Ukraińcom potrzebne są bezpieczne ramy, stabilne ramy prawne i tutaj naprawdę ogromny ukłon, bo życzliwość ustawodawcy polskiego, jak i życzliwość ustawodawcy unijnego w tym obszarze naprawdę nas nie zawiodła.
To teraz ważne, żebyśmy my nie zawiedli. Mówię o nas, pracodawcach i tych, którzy mogą pomóc w znalezieniu legalnej pracy. Bardzo dziękuję. Sędzia dr Tomasz Kałużny, Wydział Prawa, Zakład Prawa Pracy, ekspert Team Europe przy przedstawicielstwie Komisji Europejskiej.
Bardzo dziękuję.
Magdalena Kun-Buczko, Wydział Prawa Uniwersytetu w Białymstoku.
I Dorota Sawicka, Centrum Popularyzacji Nauki Uniwersytetu w Białymstoku. A to podcast Masz Prawo, podcast powstający w ramach projektu Uniwersytet Otwarty, współfinansowany z programu Społeczna Odpowiedzialność Nauki, współfinansowany także przez Ministerstwo Edukacji i Nauki. Na końcu świata to my, Uniwersyteckie Centrum Podcastów. Na końcu świata. Na końcu świata. Uniwersyteckie Centrum Podcastów. Na końcu świata. Zapraszamy.